Cześć, Patryk Sadowski z tej strony. W tym materiale pokażę Ci, jak skonfigurować bota, aby odpowiedział na Twoim fanpage pod postem do tych osób, które napisały komentarz, czyli się zaangażowały w wiadomości prywatne. Jednakże miałem małą prośbę, bo zrobiłem małe zmiany, jeśli chodzi o głośność, intro, zakończenia i muzyki w tle. Bardzo bym prosił, aby po prostu tu w karcie zagłosować, czy ta zmiana się Tobie podoba, czy nie, jak wpływa na Twój odbiór, jeśli chodzi o wiedzę przekazywaną przeze mnie. Także zapraszam na materiał. <clears throat> Tutaj jest bot, który się nazywa Chatfuel. Przejdę tutaj URL, kawałek widać go. Przejdźmy sobie do teraz <clears throat> fanpage'a. Mam tutaj fanpage, taki przykładowy, stworzony jakiś czas temu. Testowy bot. Czyli dajemy udostępnij teraz. Czyli tworzymy posta, bądź już mamy gotowego. Najważniejsze, aby tak jak tutaj widzisz, jest data z godziną. Ta data jest bardzo ważna, jeżeli post był publiczny. Po to, aby ten bot mógł z nim współgrać. <clears throat> Przechodzimy sobie do tego bota i musimy koniecznie skopiować sobie ten link, bo musimy się odnieść do naszego postu konkretnego, bo chcemy na przykład, żeby ten konkretny post po prostu był aktywowany. Co teraz trzeba zrobić? Mamy sobie Chatfuel, tu poprzez, jak się wyloguję, jeszcze raz pokażę, jak to wygląda. Po prostu przechodzimy najprościej przez Facebooka. Jesteśmy połączeni. Podczas pierwszego połączenia po prostu strona poprosi Cię, abyś wyznaczył, jaką stronę swojego fanpage'a chcesz połączyć z tym botem. Ja w tym momencie mam pusto, więc muszę sobie go połączyć. Blank bot i connect to page. Ja tutaj już mam stronę poprzednią, ja tylko ją połączę jeszcze raz. Po prostu tu u Ciebie będzie pole wyboru. Mamy pole wyboru zaraz zrobione. Teraz przechodzimy sobie do opcji Grow, czyli wzrost i dodaj rolę. Zaznaczamy sobie tekst i tu bardzo ważna jest nazwa, bo jak będziesz miał wiele takich botów odpalonych, to Ci się może mieszać, więc warto ją nazwać prawidłowo. Ja tu mam opcję test. Możesz na każdy komentarz tego bota wysłać z odpowiedzią. Tutaj tą odpowiedź zawierasz w 30, 300 znakach. Chcemy dać specyficzny post, powiedzmy, nie, to będzie post sponsorowany, załóżmy. I wklejamy tutaj ten link.
I teraz wybieramy sobie na wszystkie komentarze pod tym postem albo konkretną rolę, czyli wybieramy sobie słowo kluczowe, czyli jeśli w komentarzu będzie zawarte te słowo, ten bot do tej osoby się odezwie. Damy sobie cena, info, jeszcze raz, cena, info. Ważne tu dać jeszcze, powiedzmy, duża, mała litera, o, e i tak dalej, rozbudować to tak, aby po prostu trafiło. I bot, że tak powiem, skonfigurowany. Dajemy sobie done, czyli słowo kluczowe cena. Będziemy testować. I teraz przechodzimy sobie na stronę. Bot jest skonfigurowany. Czy to teraz działa? Najważniejsze pytanie, tak? Jako administrator strony, no nie będziesz mógł komentować jako ty, bo sam do siebie wysyłać to trochę dziwne by było. Ale jak ustawisz tutaj siebie jako swoje konto prywatne i bot już zareagował dosyć szybko. Napisałem, jaka cena i bot tutaj w formie prywatnej ze strony do mnie odpowiada dziękuję, albo ta po prostu wiadomość, która jest pod spodem jest akurat zawarty tutaj dymek tego tutaj wpisu, ale jak najbardziej w ten sposób możesz tu zawrzeć informację o cenie danego produktu, jak się przedstawiasz. Jeśli to jest szkolenie, no to zapraszam na szkolenie, możesz tam wkleić także link na przykład, bądź jakiegoś prezentu, różne szereg możliwości możesz zastosować. I z tym botem jeszcze jedna rzecz, bo być może prowadzisz jeszcze z innym botem kooperację, załóżmy używasz ManyChat. Z ManyChatem jest tak, aby się to nie gryzło. Jeśli masz tu opcję automatyzację, to jest bardzo ważne, bo tu masz coś takiego default answer. I jeśli ktoś cokolwiek ci odpisze, to ta odpowiedź będzie szła. Na przykład powie ci dzień dobry, pu, i poleci to. Do widzenia, cześć, jak tam, co tam. Ta wiadomość będzie ci z automatu się tu pokazywać. To warto w takiej sytuacji sobie usunąć.
a była pusta. Welcome message, jeśli masz ustawiony w ManyChacie, to tak samo tutaj wyłączasz, albo na odwrót w ManyChacie wyłączasz, a tutaj masz aktywacyjne. Wszystko po to, aby po prostu nie zrobić sobie śmietnika. No przed ustawieniem tego bota tak dalej warto poprosić kogoś znajomego, aby ci skomentował ten twój post, powiedzmy na te słowo kluczowe, czy to działa, żeby nawiązać krótką rozmowę, bo też masz tutaj później sytuację live chat, czyli osoby, które do ciebie nawiązały rozmowę, zamknięty i bot only, czyli osoby, które na tego bota odpowiedziały. Załóżmy, tutaj poprosiłem Piotra, aby przetestował tego bota. Odpowiedział mi po prostu ok, zwykłą, fajnie, ale w tym momencie ja mogę zobaczyć, kto mi odpowiedział na mojego bota i przejść do rozmowy, bo mogę teraz tutaj napisać i ten bot i wysyła tą wiadomość. Jak widzisz, przeszło tutaj na Active, czyli ja wykonałem aktywność do tego użytkownika, więc mi się zapisał już w tych aktywnych. Tutaj, jeśli by było więcej osób po prostu, które czekają na odpowiedź na twojego bota, a bądź uzupełnienie wiedzy, jak najbardziej wtedy możesz sobie z tą osobą nawiązać kontakt. A także dziękuję za oglądanie. Przypominam, aby w karcie tam, jeśli chodzi o intro, zakończenie, jeśli chodzi o dźwięk, o modulację, to jest dla mnie ważne, jeśli chodzi o progres, jeśli chodzi o mój kanał, bo w tym momencie dla Ciebie jest przyjemniejszy odbiór, a ja ze statystyk po prostu będę wiedział, czy to idzie w dobrym kierunku i zapraszam Cię na następne filmy. Zostaw łapkę, subkę, komentarz, udostępnij dla osób, które chętnie tej wiedzy by się chciały dowiedzieć. Pozdrawiam Cię, cześć!
5 more hours, we're just getting started.